Hej, cześć, witajcie, ja jestem Damian i witam was w nowym kontrakcie na moim kanale. Pod ostatnim kontraktem wbiliście prawie 5000 łapek. 5000 łapek. Dzięki temu widzę, że właśnie kontrakty na moim kanale bardzo, ale to bardzo wam się podobają. No i myślę, że jeżeli pod tym odcinkiem wbijecie 3000 polubień, 3, myślę, że na odcinku dacie sobie radę, tam gdzieś nawet w jeden dzień może, to zrobimy kolejny kontrakt. No i uwaga, dzisiaj będziemy robić kontrakt na M4A1-S Hot Rod. Także jak widzicie, zrobimy tutaj oczywiście z tych fioletowych itemów. Mamy tutaj jeszcze 5, w sumie mamy 5 SG buldożerów, mamy dwie dual berety pojedynkowicz i Magi 7 Peteroglajpi, coś takiego. To nie ma jeszcze tłumaczenia na polski, także Peteroglajpi, coś takiego. Nieważne. Dobra, więc kontrakt na tą bardzo, ale to bardzo fajną memkę zrobimy, zaczynając od skina, który posiada naklejki. Dlaczego tak? Ponieważ pamiętam, że pod ostatnim kontraktem na hydroponikę zaczęliśmy od itemu, który miał naklejki i wiecie, jak to się skończyło. A więc jeżeli chodzi o procenty, na M4A1-S Hot Rod mamy 35%. Na Glocka 18 Galaktyczny Zmierzch również, też 35%. No i 30%, no i w sumie po 10% na AUGA, SID, MID, MP9 Airlock i Tec 9 Fuel Injector. Także tak to się prezentuje. No i przechodzimy do kontraktu. Dajmy sobie teraz te dual berety, teraz to. Ja myślę, że to właśnie tutaj to ustawianie może jakoś tam się liczyć do tego, co wypadnie. Bo to może działa na jakimś etapie losowania, że najpierw losuję, który item, z której kolekcji item ma wypaść. Potem, jeżeli na przykład są dwa, to losuję item, który po prostu wypadnie, tak? Czy jak na przykład, nie wiem, tutaj mamy Glocka 18 i M41S, to na przykład wylosuje nam Glocka. No i następnie z tych wszystkich skinów znowu losuje, jaki stan broni ma wypaść. A my te wszystkie itemy mamy w stanie lekko używany, dlatego że MK najdroższa jest właśnie w stanie lekko używana. Przestałem patrzeć, jak to dodaję. Tutaj dawałem na zmianę. No i dobra, myślę, że to będzie ok. Teraz chcę dać 3 z rzędu i tutaj tak. To będzie wyglądało dokładnie tak. Także jedziemy. No i właśnie teraz zastanawiam się, co tutaj by narysować. Ostatnio, no, było tak średnio, dlatego trochę przełamiemy zasady i dzisiaj się podpiszę. Ale nie tak, chcę jakoś ładniej. Zrobimy tak. Tak. No i pięknie Damian. Naszła mnie teraz taka myśl. Może bym tutaj narysował Gracusia. Chcieliście, żeby kontrakt był z moim bratem. GRACUŚ to mój brat. On w swojej pierwszej skrzynce w życiu trafił kosę, dlatego spróbuję go narysować. Od razu mówię, że raczej nie jestem dobry z rysowania, więc to może być słabe. Będzie słabe, dobra, już widzę, że to jest słabe, ale uśmiechnięty musi być. Uśmiechnięty, proszę uśmiech, halo. Dobra, jakie dziwne to oko na... To nie jest wcale złowieszczy uśmiech. Dobra.
On nie jest do siebie podobny, ale uznajmy, że to jest mój brat. GRACUŚ, jak to oglądasz, to proszę nie obrażaj się na mnie. Dobra, to jest mój brat i on ma przynieść dzisiaj mi szczęście. Do tego oczywiście może jakieś tutaj serduszko za nim narysuję i jeżeli to jest hot rod, no to może tutaj napiszemy gdzieś takie hot, taką fajną czcionką, taką o hot. I tutaj może takie duże rod. Mam nadzieję, że Gaben ogarnie, także ja jeszcze zamazuję tutaj drop. No i lecimy z tym. Dzisiaj nie będziemy za dużo rysować, także jedziemy. Jakaś miłość. Trzymam kciuki. Kontrakt został wysłany. 10 na 10. I uwaga, uwaga!
Coming like a Hellcat.
Jeżeli chodzi o tego Glocka, to on kosztuje 10 euro. Czyli jesteśmy dzisiaj 40, prawie 50 euro na minus. No o co tu chodzi z tymi Glockami? Ja nie wiem, mam do nich jakiegoś pecha. No i teraz było 50 na 50. Dobra kolekcja wypadła. No ale niestety wypadł Glock. Powiem tak, myślałem, że jednak ten kontrakt będzie miał dosyć większe szanse powodzenia, no ale dobra, no nie wyszło, zdarza się, tak. Mam w planach nagrać kontrakt na ładniejszą memkę, droższą memkę. Chyba wiecie, o czym mówię. Także co ja mogę dzisiaj dużo mówić? 3000 łapek i lecimy z kolejnym odcinkiem z kontraktu. Dzisiaj tak średnio zadowolony. Zapraszam Was jeszcze na 24-godzinnego streama, który odbędzie się w sobotę o godzinie 12 na moim kanale na YouTube, także wystarczy, że będziecie subskrybować mój kanał, to powinno Wam przyjść powiadomienie, że jest 24 godziny stream, na którym też pewnie sobie machniemy jakiś kontrakt, pootwieramy skrzynki, pogramy w CS-a, pogramy w inne gierki, także w ogóle będzie tam co godzina giveaway, także no. Tutaj te wszystkie skiny, które mam, czerwone i różowe, tutaj te dwa różowe chyba są, ten różowy i te dwa będą do wygrania, także zapraszam Was bardzo serdecznie. No i pamiętajcie, że 3000 łapek to kolejny kontrakt u mnie na kanale. Siema!